Dzień dobry na kanale Alegría. Zapraszam na obejrzenie pięknego apartamentu w bardzo spokojnej okolicy, przydatnej dla życia z rodziną, z dziećmi. Dobrze rozwinięta infrastruktura, zaledwie trzy kilometry od plażu Campo Amor. Chodźmy, zobaczymy. Przed wejściem do mieszkania mamy taką niedużą zabudowaną klatkę schodową, na której będziemy mogli trzymać swoje własne rzeczy. Od razu wchodząc do mieszkania mamy nieduży korytarz, z którego po lewą rękę mamy w pełni funkcjonalną kuchnię. I przejdźmy zatem do salonu, który jest bardzo przestronny, jasny, fajnie urządzony. Wszystkie dekoracje zostają w tym mieszkaniu, oprócz obrazku, i zobaczymy nasz taras. Taras również mamy niemały. Z tarasu powstają piękne widoki na nasze osiedle oraz na basen do wspólnego korzystania. W całym apartamencie mamy porządne okiennice, również mieszkanie posiada centralną klimatyzację. I przejdźmy do części sypialni. Mieszkanie posiada dwie sypialnie. Zobaczymy, jak wygląda mniejsze. Tutaj się umieściło dwa łóżka, mamy szafę wnękową oraz dwie oddzielne łazienki. Druga, która się znajduje za drzwiami naszej głównej sypialni. Tak ona się prezentuje. Mamy duże łóżko, mamy dużą wnękową szafę, widok z okna mamy również na osiedle. Od razu przy apartamencie mamy taki park dla spacerów z całą rodziną oraz plac zabaw dla dzieci. A my zobaczyliśmy dzisiaj apartament, który ma dwie łazienki, dwie sypialnie, duży salon, e, też taras w zamkniętej urbanizacji z basenem. A rok budowy mamy dwa tysiące szósty i apartament jakieś sto dziewięć metrów kwadratowych. Jeżeli chcecie więcej dowiedzieć się informacji o tej nieruchomości, proszę kontaktować się ze mną. A z Wami dzisiaj była Tatiana, ta Alegría. Budujemy marzenia.